Dzień dobry wszystkim, witam Was w dniu dzisiejszym. Dzisiaj będzie jeden z takich filmów, gdzie właściwie powinienem zrobić tak jak Ator. Wytworzyć sobie, a kto to jest Ator? Ator, Woźniak, wideoprezentacje, chyba wszyscy go znają na YouTubie, którzy śledzą gdzieś różne kanały. I powinienem się zabezpieczyć tak, jak on to robi, że jakaś powinna mi towarzyszyć poświata. Tylko jakiego koloru? To są kubły na śmieci, może żółta poświata? No bo nie chcę być z zieloną, to jak Ator, żółta, a może niebieska poświata na takim koszu, jak tutaj jest, może niebieska, albo nie wiem jeszcze jaka, albo słońce, pod słońce nagrywać, może niebo, takie niebo niebieskie. Coś mi tu powinno przyświecać. <laughs> Dlaczego? Ponieważ będę dyskutował o Sławoszu Uznańskim Wiśniewskim, który wraca na ziemię. No, przejaja, gość był w kosmosie, Polak w kosmosie. Chciałem o tym dzisiaj trochę pomówić. Zapraszam Was na ten dzisiejszy film. Prześmiewczy, ze wszystkimi możliwymi poświatami w tle. Mam tutaj fragment artykułu Polsat News. Drugi Polak w kosmosie, Sławosz Uznański Wiśniewski, wraca na Ziemię. O godzinie trzynastej piętnaście kapsuła Dragon Grace wraz z astronautami odłączyła się od Międzynarodowej Stacji Kosmicznej I S S. Powrót kapsuły na Ziemię potrwa około doby. Załoga ma wodować na Pacyfiku u wybrzeży Kalifornii. Transmisja z powrotu polskiego astronauty w Polsat News. I tu jest niedostępna w kraju, z którego oglądam. No i co? Co tu jest opisane, cały ten, całe to, jak on tam był i tak dalej. Sławosz, Sławosz, właśnie. Co to teraz skomentować, bo powiem wam, mam swoje takie pewne wątpliwości co do tego i dlatego ten vlog będzie taki prześmiewczy. I oczywiście, tak jak powiedziałem na wstępie, że powinienem się zabezpieczyć tymi poświatami i tak dalej, powiedzieć, że to są tylko teorie i okej, ja tylko mówię, to są może takie moje teorie, które niekoniecznie muszą być prawdziwe, w które niekoniecznie może ja wierzę, a zresztą jest nieważne, czy ja w nie wierzę, czy w nie wierzę, ale poddaję jej an-, <laughs> analizie logicznej. No i coś w tym rodzaju, tak? Mogę sobie podyskutować. I chcę właśnie powiedzieć w tej kwestii, nie żebym tu małpował od autora, ale to jest dobre, to jest dobre, żeby rozmawiać w kontekście czegoś, co no, może być mało prawdopodobne, co się wydarzyło. A może tak być, że właśnie Sławosz Uznański Wiśniewski, czy Wiśniewski Uznański, jak to było? Poczekajcie, zobaczę w tym artykule, mam go tutaj jeszcze przed sobą. Uznański Wiśniewski, Sławosz. W ogóle takie imię Sławosz. Zobaczcie, jak oni dobrali sobie człowieka do tego, Jak on ma mieć na imię też, żeby on sławny był, żeby on się kojarzył, że ze sławą, czyli on musi być po prostu Sławosz. No bo z czym wam się kojarzy Sławosz? No ze sławą, że on ma być sławny. Ja jeszcze przejdę za chwilę do tego, dlaczego moim zdaniem e, oni w ogóle zdecydowali się na to, żeby Polak tam został wysłany na, w kosmos. Będę chciał o tym też podyskutować. Ale najpierw przejdźmy do pierwszej kwestii. A jest nią mianowicie to, że ja mam taką wątpliwość, jak to wszystko zostało zorganizowane. Poza tym myśmy za to zapłacili. To nie jest tak, że Sławosz Uznański Wiśniewski, czy Wiśniewski Uznański, mam problem, nieważne, Sławosz, i że on tak został wybrany i po prostu tak go docenili. No potrzebowali kogoś, Polska oczywiście musiała za to zapłacić. Kto za to zapłacił? Kto za to zapłacił? Umówmy się, ustalmy fakty. No zapłacili za to Polacy. To poszło z kieszeni polskiego podatnika. Kilkaset milionów złotych. Chyba z tego, co ja słyszałem, to trzysta milionów złotych to kosztowało. Albo, albo może nawet więcej, ale gdzieś mi ta kwota tak, mam pamięć matematyczną, więc ta kwota mi gdzieś tak utkwiła w głowie. Paręset milionów, w każdym razie paręset milionów. Czy to są e, potrzebne wydatki w dobie takiego kryzysu, jaki mamy po prostu w Polsce, gdzie się tyle rzeczy dzieje, gdzie są podwyżki energii, cen prądu, gazu, firmy padają, zamykają się jedna po drugiej, różne rzeczy się dzieją, a oni wysyłają sobie Sławosza i płacą trzysta milionów. Dosyć, że płacą na e, sąsiada, na krainę U, cały czas niekończąca się e, pomoc e, gigantyczna w miliardach złotych, to jeszcze przeznaczają jakiś budżet na jakiegoś Sławosza. Człowieka w ogóle, człowiek znikąd, nikt nigdy nie słyszał o Sławoszu, a nagle jakiś Sławosz, i, i który ma być sławny i wysyłają sobie Sławosza w kosmos. Mogli go, wiecie gdzie wysłać? Tutaj jestem w idealnym miejscu, na tym placyku zabaw. Tu jest taki helikopter. Popatrzcie się, Karim nieraz wchodził tutaj do tego helikoptera. Ja sobie tutaj siądę do niego. O, jesteś, on jest trochę mały ten helikopter. Trochę mały, ale Sławosz. Sławosz, mogłeś <laughs> polecieć takim helikopterem. Tu by my ci wrzucili żetona, tak, tak zwaną fisę, to się fisa nazywa w Rumunii. I mogłeś takim tutaj polecieć. Takim. I to, to by można było wliczyć w koszty polskiego podatnika. No bo to jeszcze by przeszło może te, te pięć złotych tam. No, także to by się nadało, ale w kosmos, naprawdę, Sławosz. I teraz jakie mną kierują jeszcze rozterki? Ja to widzę I oglądam zdjęcia, że Sławosz je pierogi w kosmosie, że ma tam jakieś rzeczy poukładane, że jak jesteście, powinniście być w takim stanie nieważkości, tak? Stan nieważkości taki, że powinno się wszystko unosić, a to leżą tam jakieś rzeczy na półce takiej, ten pięknie leżą poukładane w jakimś rządku, ludzie się z tego śmieją, nabijają się. Wiele się pojawia takich komentarzy, że ludzie po prostu nie wierzą w to, że ktokolwiek poleciał w jakiś kosmos teraz. Ja już nie dyskutuję o tym locie na Księżyc, który był tam w latach sześćdziesiątych i później oni stwierdzili, że nie mają technologii do tego. W, w latach sześćdziesiątych byliśmy na Księżycu, tak? A oni twierdzą, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym i dwa tysiące dwudziestym piątym oni nie mają technologii do tego, żeby polecieć na Księżyc. Czyli technologia cofnęła się w rozwoju przez te kilkadziesiąt lat w NASA. Czyli te pieniądze zostały w takim razie zmarnowane i roztrwonione, skoro my nie mamy technologii, żeby powtórzyć lot na Księżyc. Ale teraz powtórzył się jakiś lot, nie wiem, gdzie oni polecieli. Jest to dla mnie tak płytkie i tak mało istotne, gdzie oni polecieli. Dla mnie jest istotne to, że oni zmarnowali pieniądze polskiego podatnika. Obojętnie, czy się znaleźli tam w tym kosmosie, czy się nie znaleźli, czy lewitowali sobie w takiej bazie NASA. Widziałem taką zrobioną e, za ileś milionów dolarów, <laughs> taka baza, takie zdjęcie krąży gdzieś po internecie i, i ono jest takim jakby pod wodą zrobione gdzieś taka baza i tam pokazane niby, że taka baza ćwiczeniowa. Może to jest to, ja nie wiem, no. Ale ciężko jest mi po prostu uwierzyć w ideę tego, że oni gdziekolwiek polecieli. Ja mogę, ja nie twierdzę, że nie polecieli. Mnie jest ciężko uwierzyć. Ja tylko mówię tyle w tym filmie, że jakby się ktoś tutaj miał czepiać. Ja muszę wierzyć we wszystko, co jest powiedziane w telewizji, jak powiedzą, że nie wiem, że, że latają smoki i zieją ogniem nad Włocławkiem, gdzie nadaje Maciej Maciak i robi programy Musisz to wiedzieć, to ja muszę w to wierzyć? Czy nie muszę w to wierzyć? No nie wiem, no. Umówmy się, nie muszę chyba we wszystko wierzyć. Więc tutaj mam problem z tym, żeby uwierzyć, że oni gdzieś polecieli, że Sławosz Uznański, Wiśniewski gdzieś coś był, gdzieś coś widział. E, oczywiście, jeżeli w to wchodzą takie duże pieniądze, no to ci, którzy w tym uczestniczyli, między innymi taki Sławosz, no to musiał dostać odpowiednią gażę za to, odpowiednie pieniądze, odpowiedni kapitał musiał w to e, pójść, zasponsorowany. E, I ci ludzie, którzy brali, uczestniczyli w tym przedsięwzięciu, musieli zarobić swoje. Jeżeli oni zarobili swoje, no to oni będą uśmiechali się ładnie do kamery, będą mówili, będą opowiadali, jak tam było w kosmosie, <laughs> różne rzeczy. No powiedzcie mi, czy za takie jakieś parę milionów nie przyaktorzylibyście trochę?
Nie przyaktorzylibyście trochę, posiedzieli sobie w jakimś statku, jakiś statek, jakiś ten, obojętny, pewnie przez NASA może zorganizowany, ale gdzieś na ziemi siedzicie tam, oni odpalają piękne filmy, gdzieś tam, że leci kapsuła w kosmos. Przecież w tej chwili są takie możliwości, takie możliwości, jeśli chodzi o wideo i, i ten, i to już nawet zwykli ludzie robią. Teraz jeszcze do tego doszła technologia A I, która już czy-, czyni cuda po prostu. Więc y, jaki to jest problem cokolwiek pokazać na wideo? To już nie są lata sześćdziesiąte, gdzie pokazywanie lot na, na księżyc, no to, to, to zrobić takie wideo i ten, to, to może było, był wtedy wyczyn, tak? Czy jak robili Gwiezdne Wojny, taki film, nie? Star, Star Wars, no to co? No to to było, to był wyczyn w tamtych latach zrobić coś takiego. Ale teraz, teraz co to jest? To jest po prostu mistrzostwo efektów specjalnych i w tym wszystkim ten Sławosz, który po prostu został tam oddelegowany. No i co? Szczerze, czy jak mnie by ktoś zaproponował e, właśnie parę milionów za to, żeby pouśmiechać się do kamery i powiedzieć, i powiedzieć ten, e, czy ja bym zaszkodził komuś tak społeczeństwu, żebym, żeby uwierzyli, że, że ja byłem w kosmosie? Mógłbym gdzieś tam mrugnąć okiem może, czy coś e, przypadkowo, tak, i, e, i zarobiłbym parę baniek, byłbym ustawiony do końca życia. I co, co jest? Czasami, czasami może warto po prostu skłamać, tak? Czasami może warto, e, żeby, bo każdy ma też gdzieś jakąś swoją cenę. Ja bym nie wstąpił do partii politycznej, z którą się nie zgadzam, ale, ale może polecieć w kosmos, a nie być w kosmosie, to jest fajna opcja. Nie mówcie, żebyście nie skorzystali. Ja bym pewnie skorzystał. Ja bym skorzystał. A czemu nie? A czemu nie? Nie, nie wyrządziłbym jakiejś szkody ludzkości tym. Może niektórzy by się cieszyli, niektórzy by to przeżywali, tak jak przeżywają, a niektórzy by stawiali w większości te heheszki, tak jak stawiają pod każdym postem, gdzie pokazują Sławosza. I Sławosz taki sławny, wszędzie ludzie się śmieją. No to byłbym obiektem śmiechów, drwin przez, przez jakiś czas. Później by się wszystkim znudziło, wszyscy by zapomnieli, a ja bym żył, gdzie bym chciał na tej planecie, bo bym zarobił te miliony i, i co? Wszystko by się zgadzało, wszyscy byliby zadowoleni. Nie tak? Jak uważacie? Jeszcze na początku tego vloga tutaj chciałem dodać, bo wspomniałem o takiej kwestii, że Po co nam to było też potrzebne? Dlaczego oni wybrali Polaka do tego? No bo dzieje się dużo rzeczy w Polsce takich, gdzie trzeba znaleźć temat zastępczy, tak? Więc oni nie będą patrzyli się na pieniądze, na to, że trzeba wydać kilkaset milionów, jak no to może być coś, to jest coś, co może odwróci ludzi uwagę, bo ludzie będą skupieni nad tym, że Polak jest po prostu w kosmosie, że to jest wielkie wydarzenie, że to jest no, czyn, że to jest coś, co jest historyczny moment. Historyczny moment, a ludzie okazało się, że mają to gdzieś. Ludzie się śmieją z tego, ludzie sobie kpią, ludzie sobie drwią i ludzie dalej będą stali przy granicy z Niemcami i tworzyli patrole obywatelskie, bo dla nich to jest ważne, a nie Sławosz w kosmosie. No to jest dla ludzi ważniejsze. A ich nie interesuje Sławosz i jego kosmos, gdziekolwiek ten kosmos jest. No i taka jest prawda. Ludzie trochę zaczynają widzieć na oczy i, i rozpozna, rozpoznawać, co jest dla nich po prostu ważniejsze. I w tym wypadku ważniejsze jest nasze bezpieczeństwo i to, jak żyje się w Polsce Polakom, a nie to, czy Sławosz gdzieś poleciał, czy nie poleciał, czy jadł pierogi, czy nie jadł pierogi, czy to były z mięsem pierogi, czy to były pierogi te, no właśnie, co jest, co już zmienili nazwę na te poprawne politycznie. E, nie mogę powiedzieć tego słowa, bo to słowo jest zakazane tutaj, nie do wiary. No, więc e, tak to wygląda. Tak to wygląda. Dla mnie to jest abstrakcja. Abstrakcja, dobry teatr, dobre science fiction, dobry film. Znaczy dobry jak dla kogo, tak? Może <laughs> dla mnie to jest po prostu komedia, no. Tragikomedia. Tyle w tej kwestii. Wy się wypowiedzcie w komentarzach, co sądzicie o Sławoszu, o locie w kosmos. Czy jest dla was wszystko to takie piękne, prawdziwe, uśmiechnięte. I napiszcie koniecznie, jakie pierogi on tam jadł, bo ja nie wiem, czy nie wyczytałem tej informacji. Dla mnie są najważniejsze w tej kwestii te pierogi, ponieważ to jest symbol Polski, ten taki polski symbol, czyli pierogi. Dla mnie z tego wszystkiego te pierogi są najważniejsze. Bo nieraz są różne filmy i ten, i ja zwracałem nieraz uwagę w jakieś filmy, nie wiadomo jakie kino, kino, nie wiadomo jaki film, ale i dla mnie takim najważniejszym momentem było na przykład to, co oni jedli tam. A nikt tego nie powiedział, oni zostawili to jedzenie gdzieś, nie dokończyli, poszli i, i się zmarnowało albo się nie zmarnowało. Dla mnie takie rzeczy są ważne. Wiecie, o co chodzi, tak? Pierogi. Pierogi, bo to jest polskość, polski pieróg, pierog, pierogi, więc napiszcie, jakiego to rodzaju były pierogi. Czy były to z mięsem, czy to te drugie inne, czy może, może z jagodami, bo teraz jest sezon chyba na jagody, to może to takie były. No albo jeszcze jakieś inne, tak? Pierogi są najważniejsze, a Sławosz, no to niech tam się cieszy, że zarobił sobie, pouśmiechał się i tyle. Subskrypcja kanału, łapki w górę, udostępnienia. Niech się ten film niesie w otchłaniach YouTube'a. Pozdrawiam Was z Popeszti Leordeni.
E, i z tego helikoptera, w którym poleciałem w kosmos. No i gdzieś te moje zielone, nie, nie zielone, zielone są e, te atorowe poświaty, żółte zostały tam za mną. Pa, pa.